Dużo osób pyta się, jak pakuję komin do takiego pieca. Uwierzcie mi, że to jest cały komin. To jest cienka blacha tytanowa, która jest zwijana w ten sposób. Żeby nie przeszkadzało. A rozwijam ją w ten sposób, aby powstało coś takiego. Teraz zobaczycie, jak to po prostu jest proste i bardzo genialne moim zdaniem rozwiązanie na komin. I komin gotowy.